Podlaski Kowboj Paweł Zakrzewski. Pawle, ostatnia walka. Zacznijmy może od tego. Kewin Wiwatowski. No i sporo kontrowersji tam, jeżeli chodzi o przerwanie, bo ten cios doszedł w klatkę piersiową podobno, nie w głowę, a ty próbowałeś wstać z ręką przeciwnika. No i pytanie tak naprawdę, gdzie jest twój błąd, a gdzie uważasz, że był błąd sędziego?
A z,
Czekaj, czekaj. Tak.
z perspektywy czasu nie uważam, że był błąd sędziego. Chciałbym sędziego Piotra Michalaka przeprosić. Miał prawo tak werdykt stawiać. Tamten cios rzeczywiście nie wszedł. Ja wiem najlepiej, bo go nie czułem. Obejrzałem z trenerem później powtórkę dwadzieścia razy. To musnęło mojej dłuższej wtedy brody, nie wszedł. A ja byłem wtedy troszkę może i os ospały. Teraz pilnuję wagi. Jednak bić się w półciężkiej mi w wagę robić jest trudno. Pilnuję teraz, żeby ważyć poniżej setki. No, ciekawsza walka by była wtedy, gdyby sędzia to puścił. Tym bardziej, że mi coś się włączyło, żeby zamiast się odwracać i toczyć walkę dalej, to chciałem przechwycić rękę i jak w wcześniejszej walce z Warchołem po ręku wstać. Wiwatowski jest dynamicznym zawodnikiem, zaczął to rączko tam machać, no, sędzia przerwał, tak?
Słuchaj, nie ma co ukrywać, to jest rzucane głęboko wodę, tak? Łukasz Warchoł, teraz Kewin Wiwatowski, to dopiero masz trzy walki tak naprawdę zawodowe na swoim koncie, więc no cztery, przepraszam.
Cztery. Trzy do przodu, jedna do tyłu.
Trzy do przodu, jeden do przodu, do tyłu, natomiast no właśnie, Pawle, tak, że tak powiem, jak ty szybko chcesz się wdrapać na ten szczyt, bo po tym z kim walczysz, to wydaje się, że w trybie ekspresowym, niczym Bugatti.
Chciałbym mierzyć wysoko, mam trzydzieści jeden lat, kiedy jak nie teraz. A, więc, a poza tym lepiej sobie radzę jako underdog niż, niż ten lepszy, tak? Kiedy wychodzę, bo tutaj statystyki mówiły, że będę lepszy z walce z Wiwatowskim, tak? A, a, a wyszło, no jak to w walce, wszystko jest ułamkiem sekund.
Słuchaj, twój trener mówi o dwóch, może trzech walkach w tym półroczu, które zaraz się zacznie. P L M A, rozumiem, że to jest pierwszy krok. Pytanie, czy coś wiadomo na temat następnych?
Na razie skupiam się na P L M A. Dwie na pewno walki, jeśli oczywiście zdrowie pozwolo, pozwoli. I jeśli będą zawodnicy, to w P L M A, jeśli, jeśli zabraknie zawodników w P L M A, no to będę się rozglądał za inną federacją.
A słuchaj, masz nazwisko już rywala, wiesz, z kim będziesz walczył? Czy to będzie Polak, czy ktoś z zagranicy?
No nie, teraz nie wiem. Szykowałem się pod Kewina, bo miał być rewanż. Więc, a podobno Kewin wyjechał do zagranicy, nie będzie go do końca roku. Serdecznie go, mu po, <laughs> serdecznie go pozdrawiam, niech tam trenuje, rozwija się.
Wiadomo, to jest tylko i aż sport. Chciałem jeszcze raz z nim się zmierzyć. To młody chłopak, życzę mu jak najlepiej.
Chciałbyś jeszcze raz się zmierzyć, natomiast właśnie takie rewanże twoim zdaniem, no walkę przegrałeś, tak, więc no, siedzi to w tobie, żeby się zrewanżować, pokazać się, zwłaszcza, że gdzieś tam miałeś szansę, żeby skończyć tą walkę w pierwszej rundzie. Natomiast takie rewanże twoim zdaniem powinny się odbywać tak naprawdę zaraz po kolejnej walce, żeby to była walka po walce?
Jeśli to jest dyskusyjne, a tutaj to jest, jest mocno dyskusyjne, tak? Kto, kto oglądał, to widział, tak? No to myślę, że, że tak, bo tym bardziej, że włodarze zaraz po walce zdeklarowali się, że tak będzie, więc, więc, więc no ja bym był gotowy tak na wrzesień, Kewina nie ma. Zobaczymy, co będzie we wrześniu.
Paweł, obóz w Augustowie za chwilę. Wasza ekipa, ekipa Akademii Sportu Walki Wilanów. No i spory zaciąg też tych półciężkich i ciężkich, więc będzie z kim potrenować. Rozumiem, wybierasz się, czy, czy raczej nie?
No oczywiście, wszystko mam poukładane, poprzekładane. Chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich współpracowników, którzy rozumieją to, że wjadę na tydzień, że popierają mnie w tej mojej zdrowej zajawce, którą jest sport. Będę cały tydzień. No, po prostu nie mogę się doczekać, bo będzie z kim porobić. Chciałbym z tego obozu wynieść jak najwięcej.
Zdobyłeś, jak dobrze pamiętam, pas wagi ciężkiej P L M A.
Mhm.
Walczyłeś o pas wagi półciężkiej. Jeżeli chodzi o ten pas wagi ciężkiej, jak wygląda ta sytuacja? Wakujesz? Będziesz bronił? Jak to wygląda teraz?
Nie, ja już zwakowałem przed to galo, dlatego też dostałem szansę bicia się w dziewięć trzy. Teraz obecnie Kewin Szaflarski jest mistrzem wagi ciężkiej. Ja się będę pilnował półciężkiej, bo ta... Choć yy, lubię wyskoczyć sobie do, do ciężkiej, ale nie popełnię tego błędu, co przed Warchołem, że chciałem na siłę przytyć, a tak naprawdę już przy Łukaszu, przy pierwszej rundzie, ważąc sto parę kilogramów, po prostu ręce przypuchły. Ja podziwiam tych yy, strongmanów, można powiedzieć, wagi ciężkiej, bo to jednak te schaby trzeba dotlenić. pięć kilo czy dziesięć kilo różnicy to jest bardzo dużo.
Słuchaj, no i ostatnie pytanie. Twój syn chyba się tu kręci, jak dobrze tak. widziałem. Już zdradza gdzieś tam predyspozycję, czy też chęci, bo na pewno widzi tatę w telewizji publicznej <laughs> walczącego, więc pyta czasami, kiedy mnie tata zapisze na treningi?
Tak, pozdrawiam swojego synka Teodora, nosi imię po moim pradziadku. Jest ze mną na macie często, moich walk jeszcze nie widział i nie będzie ich widział przez następne kilkanaście lat. No to jest dziecko, które na pewno będzie związane ze sportem. Już rówieśników tam <laughs> przerósł może sprawnością ruchowo, pracuje nad tym. Chciałbym, żeby rozwijał się zarówno fizycznie, jak i Indywidualnie, tak?
A jaki sport w takim razie teraz uprawia ten młody człowiek?
Mój synek? No przychodzi do trenera Aleksa Kuziemskiego na boks z dziećmi, choć ma cztery latka, to robi trening z ośmiu dwunastolatkami. E, tak samo jest trener Mateusz na, na, na zapasach. A poza tym ja chcę mu otworzyć każdy sport przed nim, żeby, żeby ka- każdego spróbował, tak? I sam wybierze. Sportów walki nie musi zawodowo uprawiać, ale każdy mężczyzna powinien umieć obronić swoją rodzinę i, i na pewno będzie trenował sporty walki.